Ten motocykl kosztuje trzydzieści trzy tysiące złotych nowy. Czyli jest idealnie wstrzelony w ten e, segment, w którym e, C F Moto zaczęło kosić konkurencję. No i jest to też cena, która pozwala odciągnąć część ewentualnych chętnych na zakup japońskich motocykli, gdyż oferuje ten motocykl podobne osiągi za no, ponad dziesięć tysięcy złotych mniej. Ten sprzęt waży dwieście dwa kilogramy na mokro. No i mając te dziewięćdziesiąt pięć koni, to to są takie wartości, które spowodują, że na torze on będzie się wam ładnie składał, ale będzie wam też całkiem nieźle z tych zakrętów się prostował przy dodaniu gazu, bo ta moc na takie e, początki nauki jazdy na torze to jest wręcz za dużo.